Ja właśnie będę się szykować do Kai i stwierdziłam, że pomalujemy się razem. Mam już zrobioną całą pielęgnację, więc od razu przejdziemy do makijażu. I stwierdziłam, że mam ochotę sobie przetestować tą taką technikę nakładania podkładu Hailey Bieber, czyli po prostu mieszamy podkład z kremem na ręce i taką formułę nakładamy na twarz i wklepujemy gąbeczką. I nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, bo jedyny krem do twarzy nawilżający aktualnie, który mam, to jest ten. On ma taką bardzo specyficzną konsystencję, no bo jest jednak ze śluzu ślimaka i nie mam pojęcia, czy to jakoś sensownie się w ogóle połączy z podkładem, ale spróbuję, zobaczymy. Szkoda, że właśnie nie mam innego kremu o troszkę innej formule. No i stwierdziłam, że wymieszam go sobie z tym podkładem z Max Factor. On jest chyba teraz dla mnie troszeczkę za ciemny, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko to, co mnie jeszcze zastanawia, chciałam też dać sobie ten multitasker pod spód. Co prawda ja go używam tylko na poliki, ale nie wiem, jak to wyjdzie, kiedy nałożę najpierw ten multitasker, a potem ten krem z podkładem. Czy to się jakoś dziwnie nie zważy i czy nic się nie stanie? Chyba zaryzykuję. Zaryzykuję i nałożę ten multitasker sobie na policzki, bo lubię mieć tutaj glow w tym miejscu. W strefie T ten multitasker jakoś mi nie siedzi. Z tego względu, że chyba zbyt mocno się wtedy świecę w tych miejscach i mi po prostu jakoś to się nie podoba. I w ogóle na polikach on mi tak ładnie wyrównuje koloryt cery, że ja bym już nie musiała tutaj dosłownie nakładać nic, żadnego podkładu. Ogólnie mam całkiem sporo czasu, bo widzimy się z Kają dopiero po dwudziestej pierwszej, jest chyba jakoś dziewiętnasta. I bardzo się z tego powodu cieszę, bo właśnie mam dzisiaj taką mega ochotę się ogarnąć, a troszkę bardziej się wystroić. Głównie z tego względu, że ostatnio nie mam za dużo okazji ku temu, nie wychodzę za dużo z domu, bo jak jest taka pogoda na zewnątrz, to nawet nie mam ochoty. Dlatego cieszę się, że dzisiaj jest jakaś okazja do tego, żeby wyjść, do tego, żeby się ładniej jakoś pomalować, żeby coś fajnego ubrać.
No i, no i w związku z tym cieszę się, że mam dużo czasu na to i mogę się tak pocieszyć tym procesem, bo ja po prostu lubię się malować. Dobra, na razie może zmieszam sobie ten krem z podkładem i nałożę go na strefę T i wtedy porównam sobie, jak to wygląda i czy też dajemy na poliki. I nie wiem, ile kremu w stosunku do podkładu, ale ten krem jest taki właśnie, no, takiej specyficznej konsystencji, więc nie chcę go dawać za dużo. Jezu, jaki ten podkład jest ciemny! Słuchaj, ja chyba wzięłam zły odcień. Szlak. No cóż, marnotrawstwo produktu. Tak to jest właśnie, jak się ma tyle podkładów w szufladzie. Okej. No ten odcień też jest na mnie trochę za ciemny, ale już nie aż tak. Zastanawiam się, dałabym tu jeszcze trochę kremu B B, który jest dość jasny odcieniem, ale nie wiem, czy po prostu no nie będzie już za dużo tych produktów, więc nakładam. I w ogóle za dużo rozrobiłam tego na ręce. Muszę przyznać, że pięknie się to wtopiło. No piękne to jest. Wtapia się po prostu jak masełko. Ten podkład daje takie delikatne wykończenie. Nie jest właśnie wtedy taki mocno kryjący. Co prawda może ten krem nie jest do końca przeznaczony do nakładania w ten sposób, ale mimo wszystko bardzo mi się podoba efekt i ja chyba będę to wykorzystywać na co dzień, serio. Najchętniej to bym tak zostawiła, ale musimy użyć pudru, bo wydaje mi się, że jak go nie użyjemy, to może nam się to jakoś brzydko rozmazać, więc musimy troszkę utrwalić to. Ja sobie biorę taki puder z Maybelline Fit Me, ale myślę, że go właśnie dam tak minimum, bo podoba mi się ten glow, który mam na twarzy. I jeśli chodzi o róż, to ja ostatnio używałam tego, e, który jest w formie takiej a la galaretki. Ale dzisiaj mam chyba ochotę wrócić do tego mojego z Golden Rose sticku i to jest odcień zero jeden Peach Flush. Bardzo dawno go nie używałam, więc jestem ciekawa, czy dalej mi się będzie podobał ten odcień. E, I to, co chciałam w ogóle jeszcze powiedzieć. A, wiem, co chciałam powiedzieć. Że jak pewnie widziałeś, wczoraj robiłam vision board i miałam przy tym kupę fanu. Naprawdę ja uwielbiam robić takie rzeczy, takie głupotki. E, I naprawdę to daje całą masę motywacji. A przy tym jest taką fajną formą spędzenia czasu sama ze sobą, też przeanalizowania właśnie sobie jakichś celów, tego, jak chcemy, żeby wyglądało nasze życie. I jeżeli na przykład nigdy nie robiłaś vision board, to bardzo polecam w tym roku to zmienić. U mnie to już jest taki klasyk, co najmniej od czterech pięciu lat robię to co roku. Jeśli chodzi o bronzer, to daję sobie ten mój z Inglota.
Też z takich ciekawostek, które mogę Ci powiedzieć, to obudziłam się dzisiaj bardzo szczęśliwa, bo w nocy jak spałam, sprzedało mi się kilka moich toreb i bardzo się cieszę, że ostatnio to tak fajnie hula. Dobra, w sumie doszłam do wniosku, że więcej makijażu Ci nie pokażę i będzie to moja tajemnica. Z tego względu, że mam zamiar wkrótce, nie wiem, mam nadzieję, że jakoś niedługo, nagrać takie Vogue Beauty Secret i chciałabym jednak coś zostawić na ten filmik, więc widzimy się później, jak się już pomaluję. I makijaż gotowy. Właściwie to zostały mi jeszcze usta, ale na razie nic na nie nie nakładam, bo wiem, że będę jeszcze przed wyjściem jadła, więc nie ma to sensu. Bardzo lubię ten makijaż, odkąd go odkryłam, to jest to zdecydowanie teraz taki mój ulubiony makijaż. Zauważyłam, że ja nigdy w ogóle nie nakładałam srebra na oko, że zawsze jeśli już był jakiś błysk, to zawsze to było złoto i nawet nie spodziewałam się, że srebro tak pięknie będzie do mnie pasować i jakby do karnacji, ale też w ogóle pięknie podkreśla tęczówkę, więc jeśli masz niebieskie oczy, a jeszcze nigdy nie próbowałaś żadnych srebrnych cieni, eyelinerów, czy nawet rozświetlacza, to totalnie polecam, bo w moim przypadku to jest game changer, to jak właśnie to podkreśla oko, mega mi się to podoba. I sama się sobie dziwię, że jeśli chodzi o cienie, to ja zawsze szłam w złoto, a ze srebrem nawet nigdy nie próbowałam. Ale dziwi mnie to, że jeśli chodzi o biżuterię, to wolę złoto. To znaczy może nie tyle co wolę, bo srebrna biżuteria też mi się podoba i swego czasu zastanawiałam się w ogóle nad tym, żeby przejść na srebro. I pamiętam, że nawet sobie kupiłam kolczyki, ale jakoś tak kompletnie nie pasowały mi do twarzy. I nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu stricte te kolczyki mi nie pasowały, czy właśnie to srebro, ale no tak czy inaczej zostałam przy złotej biżuterii. Wydaje mi się, że złota biżuteria mi pasuje. Ciężko mi jest przez to ocenić troszkę to, czy ja mam ciepłą, czy ja mam zimną urodę, bo jednak nie jestem w stanie tak jednoznacznie tego określić, bo wydaje mi się, że jeśli chodzi o moją karnację, może się wydawać, że ja jestem takim bladziochem i że to jest typowy zimny odcień, ale nie, bo bardzo często zauważyłam, że na tle innych osób, które mają taką bladą karnację, taką wręcz różową, to ja jestem wręcz żółta przy nich i mam to po mojej mamie, która na przykład opala się nie tak stricte na brązowo, tylko ona się opala na taki złoty kolor, na taką złotą opaleniznę i ja też po niej mam właśnie taki odcień karnacji. Jeśli chodzi o moje włosy, to tutaj już w ogóle nie potrafię określić, bo w zależności od światła one wyglądają kompletnie inaczej. I w niektórym świetle Wyglądają, jakby miały właśnie w sobie dużo takich żółtych tonów, jakichś takich złotych, ale w niektórym świetle też wyglądają na takie bardzo chłodne i nawet zdarzało mi się słyszeć, czy ja je farbowałam, czy to są moje naturalne, bo wyglądają właśnie jak farbowane. I jest też ten taki test z odcieniem żył, a mianowicie jeśli ma się zielone żyły, to niby ma się ten ciepły typ urody, a w momencie, kiedy ma się niebieskie lub fioletowe, to ma się chłodny typ urody. I u mnie też jest to o tyle skomplikowane, że jakbym miała określić mój kolor żył, na przykład tutaj po nadgarstku, to ja bym powiedziała, że on jest niebiesko-zielony. <laughs> Więc tutaj ani mi za bardzo nie pasuje ten typ do końca, ani ten typ. I jestem tego na maksa ciekawa właśnie, jakim ja jestem typem ostatecznie. I jeśli ty na przykład się znasz na tym, interesujesz się tym i jesteś w tym trochę bardziej ogarnięta niż ja, to chętnie poczytam jakieś komentarze, jak stawiasz, którym typem bardziej jestem. Wiem, że pewnie poprzez filmik ciężko jest to ocenić, ale jestem ciekawa Twojej opinii. I myślę, że jest duża szansa, że jestem po prostu tym typem neutralnym, czyli jestem pomiędzy i to by miało sens, ale jednak czasem fajnie jest się gdzieś tak przypisać, żeby wiedzieć mniej więcej, co nam pasuje, a co nie. Już po dwudziestej, a ja zapomniałam, że jeszcze nie otworzyliśmy sobie kalendarza, więc otwieramy jedenastkę, która jest mega malutka. Tutaj chyba jest jakaś próbka. Okej, to jest taki słodziutki, malutki płyn micelarny. Na pewno się przyda na jakąś podróż, wyjazd. I ja w ogóle jestem wielką fanką miniaturek, więc super.